Papież Leon trzynasty w encyklice Annum Sacrum z całego serca zachęca cały Kościół do poświęcenia się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Według słów papieża Piusa jedenastego osobiste poświęcenie się Sercu Bożemu wśród wszystkich innych praktyk, które dotyczą specjalne czci Najświętszego Serca, wybija się i wyniesione być musi. Porozmawiamy dziś o tym, co to właściwie znaczy, że mamy poświęcić siebie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Czy nie jesteśmy już Mu poświęceni przez sam fakt, że jesteśmy stworzeniem Bożym? Ja nazywam się Paweł Marchlewski, a to jest kanał Apostolat Najświętszego Serca. Poświęcenie się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Poświęcić się to znaczy dokonać aktu woli, przez który stworzymy przestrzeń świętości. Gdy w naszej wolności poświęcamy się Bogu, okazujemy Mu nasze zaufanie, wiarę w to, że On ma dla nas największy i najlepszy plan, że nieustannie chroni nas i nasze życie. Przez dokonanie aktów poświęcenia składamy w ręce Boże nasz los, naszych bliskich, los całego świata, wierząc, że On zatroszczy się o wszystko najlepiej. Taka wiara i ufność, uformowane w słowa aktu wypowiedzianego w wolności, to świadectwo naszej miłości, a jednocześnie odpowiedź na Jego miłość. Jestem kochany i dlatego pragnę kochać. Poświęcenie się Bogu to wielka radość tego, że znajdujemy się w pełni w Jego rękach. Jemu ufamy i składamy całe nasze życie, każdy Jego aspekt w Jego kochającym sercu. Papież Leon dwunasty pisze: jest rzeczą najzupełniej odpowiednią poświęcenie się temu Najświętszemu Sercu. Może zastanawiasz się, jaka korzyść wynika z dokonania takiego aktu poświęcenia się. Papież Leon trzynasty zapewnia mnie i ciebie. Ci, którzy znają i kochają Jezusa Chrystusa, odczuwają w sobie wyraźnie wzrost wiary i miłości. Ci, którzy Go również znają, ale nie dbają o zachowanie Jego praw i przykazań, będą mogli zaczerpnąć z tego serca ogień dla rozpalenia w sobie wygasłej miłości. Dla tych wreszcie nieszczęśliwych, którzy żyją jeszcze w ciemnościach zabobonu, będziemy prosić wszyscy razem o pomoc z nieba.
Poprzez apostolat Najświętszego Serca Pana Jezusa pragnę zachęcić Cię, by w niedzielę Miłosierdzia Bożego, tam gdzie jesteś, w małżeństwie, w rodzinie, w swoim domu i wspólnocie, dokonać aktu poświęcenia się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Dlaczego proponuję Ci właśnie Niedzielę Miłosierdzia Bożego? Inspiracją dla utworzenia Święta Miłosierdzia Bożego było pragnienie naszego Pana, które przekazała siostra Faustyna. Pan Jezus powiedział do niej słowa, które zapisała w swoim dzienniczku. Pragnę, żeby pierwsza niedziela po Wielkanocy była świętem miłosierdzia. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. W dniu tym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego. Wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i komunii świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Kult Najświętszego Serca Pana Jezusa związany z postacią świętej Małgorzaty Marii alacoque i kult Miłosierdzia Bożego, którego apostołką stała się święta siostra Faustyna Kowalska, są naturalnie ze sobą powiązane. Są adoracją tej samej miłości Bożej. Pan Jezus, objawiając się świętej siostrze Faustynie, wielokrotnie kierował do niej słowa związane z Jego Najświętszym Sercem. Analogie w historiach tych dwóch zakonnic, które rozegrały się na przestrzeni czterystu lat, są uderzające. Każde z tych dwóch nabożeństw związane są ściśle ze słowami Ewangelii Świętego Jana. Jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok, a natychmiast wypłynęła krew i woda. Kult Najświętszego Serca Pana Jezusa łączy w sobie i przybliża najważniejsze prawdy chrześcijańskie zawierające się w misterium wcielenia i odkupienia człowieka. Patrząc na Boże Serce, możemy przyglądać się i rozważać tajemnicę wcielenia Syna Bożego, który stał się człowiekiem dla Ciebie i dla mnie, przyjmując ludzkie ciało. Rozwinięciem teologii Serca Jezusowego jest teologia Miłosierdzia Bożego. Niedziela Miłosierdzia Bożego ustanowiona na życzenie naszego Pana jest przed nami. Warto więc zadbać o to, aby dobrze się przygotować do uroczystego poświęcenia się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Dobrze, aby każda z osób w małżeństwie, rodzinie, wspólnocie odbyła wcześniej spowiedź i przyjęła tego dnia komunię podczas mszy świętej. Zadbajmy o to, by w domu czy wspólnocie Kościoła znajdowała się figura Lub obraz serca Pana Jezusa. Jeśli jest to możliwe, najlepiej, aby podczas wspólnej modlitwy ofiarowania się był obecny kapłan, który wcześniej poświęci obraz lub figurę. Po wspólnym wyznaniu wiary przez modlitwę wierzę w Boga, lider wspólnoty, wyznaczona osoba czy też głowa rodziny odczytuje następujące słowa aktu, który został potwierdzony przez Ojca Świętego Piusa Dziesiątego. Najświętsze Serce Jezusa, Tyś objawiło świętej Małgorzacie Marii swoje życzenie, że chcesz panować w chrześcijańskich rodzinach. Przychodzimy więc dzisiaj, by uznać całkowite panowanie Twoje nad naszą całą rodziną. Chcemy odtąd żyć Twoim życiem. Chcemy w sobie te cnoty pielęgnować, za które już tu na ziemi pokój obiecałeś. Chcemy daleko od siebie odeprzeć ducha tego świata, na który rzuciłeś przekleństwo. Panuj więc nad naszym rozumem przez prostotę wiary. Panuj też przez swoją miłość nad sercami naszymi, które niech całkowicie nią zapłoną, a które w Twej żarliwej miłości utrzymywać chcemy przez częste przyjmowanie Komunii Świętej. Racz, Boskie Serce, przewodzić naszym zebraniom. Pobłogosław nasze duchowe i doczesne przedsięwzięcia. Rozpraszaj nasze troski, uświęcaj nasze pociechy i łagodź nasze cierpienia. Gdyby któryś z nas miał kiedy nieszczęście Cię zasmucić, to przypomnij mu, że Ty, serce Jezusowe, jesteś dobrotliwe i miłosierne dla grzeszników, żalem przejętych. A gdy przyjdzie godzina rozłąki, gdy śmierć przyjdzie i okryje nas żałobą, chcemy wszyscy, tak ci, co umierają, jak ci, co na tym świecie zostają, poddać się Twym odwiecznym wyrokom. Chcemy się pocieszać tą myślą, że przyjdzie dzień, kiedy cała rodzina nasza w niebie, złączona na zawsze, sławę Twoją i Twe dobrodziejstwa wychwalać będzie. Niepokalane serce Maryi i chwalebny patriarcha Józef Święty niech Ci przedłożą to poświęcenie, a nam je przypominają przez wszystkie dni życia naszego. Niech żyje serce Jezusa, naszego Króla i Ojca. Amen. Gdy dokonamy już uroczystego aktu poświęcenia, przychodzi moment na umieszczenie obrazu lub figury serca Pana Jezusa na przeznaczonym na to w miarę możliwości jak najbardziej zaszczytnym miejscu naszego domu, czy miejscu spotkań wspólnoty, na przykład w kościele czy w kaplicy. Gdy obraz lub figura znajdują się już w swoim szczególnym miejscu, poleca się odmówić modlitwę dziękczynną po poświęceniu się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa.
Cześć i uwielbienie niech będą Boskiemu Sercu Pana Jezusa, którego miłosierdzie objawiło się nam w takiej mierze. Oto z tysięcy obrało nas Boskie Serce, aby powierzyć nam dziedzictwo swej miłości. Dom nasz stał się miejscem wynagradzania Jezusowi za niewdzięczność tylu wiernych. O Boskie Serce Jezusa, jakież to szczęście dla nas, niczym przez nas niezasłużone, że możemy Cię powitać jako Pana i obrońcę naszej rodziny. W duchu najgłębszej czci uwielbiamy Cię i dziękujemy Ci za tę wielką łaskę, iż zamieszkać raczyłoś wśród nas, aby dzielić z nami wszystkie nasze obawy i trudy, wszystkie radości i przeciwności. Wyznajemy, Panie, że nie jesteśmy godni Twojego wśród nas pobytu, ale pozostań z nami, Jezu, i wzbudź w nas wszystkich gorącą cześć ku boskiemu Twemu sercu. Oddajemy się Tobie z zupełną ufnością, boski nasz Zbawco, i prosimy Cię o święte błogosławieństwo Twoje we wszystkich naszych pracach i potrzebach. Niech ten dom będzie dla Ciebie zacisznym ustroniem, tak miłym i drogim dla Ciebie, jak dom Marii i Marty w Betanii, w którym tak chętnie przebywałeś. Polecamy Ci boskie serce Jezusa, wszystkie nasze prośby i błagamy Cię o pociechę i męstwo w cierpieniach i pokusach. W szczególniejszy sposób polecamy Ci jeszcze dusze tych, których już śmierć zabrała spośród naszej rodziny. Pozostań z nami, Panie, i bądź pomocą naszą w burzach tego życia. Oddal od nas ducha zwątpienia i niezgody. Daj, aby życie nasze owiane było duchem pracy, czystości i miłości. Chwała i miłości, cześć i uwielbienie niech będzie w naszym domu, Najświętszemu Sercu Jezusowemu, odtąd po wszystkie wieki. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, módl się za nami. Na sam koniec uroczystego poświęcenia się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa możemy odmówić wspólnie Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo za członków rodziny nieobecnych, a także bliskich zmarłych. Dobrze jest, byśmy przygotowali akt, który odczytamy, a później zostanie podpisany przez członków rodziny. Od tej chwili rodzina należy do Serca Jezusowego. W historii naszego narodu wiele rodzin odnawiało wielokrotnie akt poświęcania się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Ojciec błogosławionej Natalii Tułasiewicz z grona stu ośmiu męczenników drugiej wojny światowej każdego roku ponawiał w swojej rodzinie akt ofiarowania się Bożemu Sercu.
W treści listu pasterskiego Episkopatu Polski w setną rocznicę poświęcenia narodu polskiemu Najświętszemu Sercu Pana Jezusa przeczytamy. Polska rodzina znalazła się w kryzysie. Co trzecie małżeństwo się rozpada. W obliczu tych bolesnych faktów prosimy o odnowienie łask sakramentalnych i umocnienie więzi rodzinnych, o przebaczenie i wyrzeczenie się egoizmu rodzącego przemoc. Nie zapominajmy też o potrzebie międzypokoleniowego przekazu wiary, który dziś wydaje się być szczególnie zagrożony. Wypełniajmy w naszych małżeństwach, rodzinach, domach, wspólnotach to wezwanie, które jest wciąż aktualne. Każdy dzień niech staje się okazją do ofiarowania Bogu swojego życia, powołania, rodziny i całego świata, do zanurzenia się w sercu Bożym, by z niego czerpać. Jeśli chcesz mieć dostęp do wszystkich tekstów i odczytanych modlitw, znajdziesz je na stronie internetowej tego apostolatu w w w kropka apostolat najświętszego serca kropka p l. Link również znajduje się w opisie tego filmu. Ja nazywam się Paweł Marchlewski, a to jest kanał Apostolat Najświętszego Serca. Na tym kanale będziemy spotykać się co najmniej trzy razy w tygodniu. W poniedziałki, środy i w piątki, aby poprzez historię i świadectwa świętych, wydarzenia na kartach historii, wspólną modlitwę zbliżać się do Najświętszego Serca Pana Jezusa, czerpać od Niego życie, aby potem ofiarować Mu własne życie. Będziemy mówić o wszystkim tym, co wiąże się z hołdem składanym Najświętszemu Sercu Jezusa, Jego kultem, znanymi nam od pokoleń praktykami nabożeństw, litanii do Najświętszego Serca Pana Jezusa, czy nabożeństwa dziewięciu pierwszych piątków miesiąca. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału, polubienia filmu, skomentowania, podzielenia się swoją opinią na temat tego odcinka oraz udostępnienie go znajomym. Błogosławionej Niedzieli Miłosierdzia. Z Panem Bogiem.